Tak, drodzy Państwo, a teraz porozmawiamy o tym, co robić, gdy otoczą nas pszczoły.
Tak jest. W Stanach Zjednoczonych był taki przypadek, że rzeczywiście rój pszczół zaatakował mężczyznę około sześćdziesiątego roku życia z psem.
Straszny.
Pies oczywiście uciekł, natomiast pięćdziesiąt ukąszeń rzeczywiście ugryzień na nim zanotowano, natomiast pan niestety był na wózku inwalidzkim i tam było kilkaset, ale dosłownie kilkaset ugryzień.
Uciekł, ale też został pogryziony. Mhm. Nie mógł.
Na szczęście wszystko skończyło się dobrze i mimo wszystko chcielibyśmy o tym porozmawiać. Co zrobić, kiedy przechadzając się albo polami, albo lasami, na taki rój gdzieś, nie daj Boże, się natkniemy.
Tak, bo takich przy, przypadków jest dosyć sporo, więc stąd tutaj ta rozmowa i nasi wspaniali goście. Witamy serdecznie, profesor Urszula Demkow, alergolog jest z nami.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam.
Jest z nami również Magdalena Kozerska, Fundacja Kochajmy Pszczoły. Witamy serdecznie, pani
Dzień dobry.
Ja przepraszam, tak próbuję łapać myśli i, i, i cokolwiek werbalizować, ale jestem absolutnie rozproszony tym, co się dzieje tutaj.
Magdaleno.
Wow, co my tu mamy?
My tu mamy pszczoły miodne.
No mamy pszczoły miodne.
Miodne. Mhm.
Nawet tędy gdzieś tutaj się przechadza królowa. Przed chwilą ją widzieliśmy.
Gdzie jest królowa?
Oj, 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 no chyba z tyłu.
Okej, dobrze, to gdzieś jak, jak ją wypatrzymy, to proszę dać znać.
To proszę nam tak z, z, pokazać. Właśnie, bo pani, pani Magdaleno, prawda jest taka, że em, no, pszczoły są bardzo pożyteczne, prawda? Ale też jednak groźne.
To znaczy tak, yy,
Jak wejdziemy im w drogę.
najbardziej groźne są dla pszczelarza.
Mhm.
Mhm.
W ulu są pszczoły strażniczki i to one są skłonne poświęcić swoje życie dla obrony kolonii, dla obrony rodziny.
Mhm.
Jeżeli spotykamy pszczoły te lotne, które zbierają nektar, pyłek, no to one już są bardziej nastawione na,
Mhm.
na kwiaty niż na nas, tak?
Na działanie oczywiście raczej to pro budujące i zbierające owoce niż na atak, oczywiście.
Mhm. A, a, a czy wszystkie żądlą? Wszystkie pszczoły?
Jeżeli, to znaczy pszczoły miodne, tak, bo one żyją w rodzinie i to jest naturalny instynkt obrony gniazda.
Mhm. Mhm.
Jeżeli mówimy o pszczołach dzikich, o dzikich owadach zapylających, one mimo że mają żądło, to żyją samotnie i nie mają po prostu tego instynktu, więc są
Hmm.
Mhm.
dla nas niegroźne.
Mhm.
To też jest ciekawe, że pszczoła pszczola absolutnie nierówna, chociaż jedna i druga brzmi dokładnie tak samo, wyglądają podobnie, to te dzikie są dla nas zupełnie niegroźne.
Mhm. Mhm.
To dobrze, że to wybrzmiało.
Mhm.
Pani doktor, my spotkaliśmy się, zresztą rozmawialiśmy kilka razy tutaj w tym studiu o tym, że ten jad pszczeli wręcz ma działanie zdrowotne. To może powinniśmy się bardziej cieszyć, niż jego się bać.
No, nie do końca tak jest.
Nie do końca.
To znaczy, e, powiem tak, e, zawsze obowiązuje zasada, co za dużo, to niezdrowo. Więc e, jeżeli e, kto, kogoś ukąsi jedna, dwa, dwie, trzy, trzy e, owady, prawda, kilka, no to na pewno życiu to nie zagraża. Chyba że ktoś jest uczulony na jad pszczoły, to wtedy nawet jedno ukąszenie może prowadzić do bardzo ciężkich powikłań ze zgonem włącznie.
Właśnie. Mhm. Tragedia.
Te osoby muszą mieć przy sobie zastrzyk z adrenaliny.
Tak, powinny mieć.
Mhm.
Y, I e, czyli możemy tu wyróżnić jakby takie dwa działania tego jadu. Jedno działanie toksyczne, które będzie dotyczyło każdego człowieka przy przekroczeniu pewnej dawki.
Mhm.
A ta pewna dawka, pani doktor, to mniej więcej ile jest ukąszeń?
E, No, no ten pan, który tam, którego państwo wymienialiście w Ameryce, to podobno go jakieś dwieście pszczół ukąsiło
Tak.
Mhm.
i przeżył, ale to już taka była no, graniczna dawka
Nawet
To ten pan z
tego jadu.
dwieście.
Teksasu w dwa tysiące czternastym roku tysiąc zabójczych pszczół i też przeżył.
No, czyli, no oczywiście też tak jak,
Mhm.
Tysiąc użądleń.
jak tutaj moja współrozmówczyni powiedziała, pszczoła pszczole nierówna i pewnie jad jadowi też nierówny, więc generalnie nie
Dokładnie.
No i też człowiek człowiekowi nierówny, prawda?
możemy tego... I też człowiek człowiekowi nierówny, natomiast to jest to działanie toksyczne, które będzie dotyczyło każdego człowieka i przy przekroczeniu pewnej dawki, która może być indywidualnie różna i zależna też od pszczoły, to działanie się ujawni.
Mhm.
I drugie jest działanie, działanie, prawda, związane z uczuleniem na jad pszczoły, na składniki jadu.
Mm.
I tu jeżeli ktoś jest uczulony na jad pszczoły, to nawet pojedyncze ukąszenie może się wiązać z bardzo ciężkim powikłaniem.
Bardzo niebezpieczne.
Nie wiem, czy państwo pamiętacie, kilka lat temu była taka e, sytuacja bardzo znana, bardzo znana aktorka, pani Ewa Sałacka, została ukąszona przez pszczołę, którą po prostu połknęła.
Mhm. Mhm.
Wpadł do szklanki z kompotem y, jeden owad i ona to, prawda, wypiła i ta pszczoła ugryzła ją w śluzówkę, czyli gdzieś tam w środku jamy ustnej i to się skończyło jej śmiercią, prawda? To była taka bardzo przykra,
Straszne, straszne.
Tragiczna
Mhm.
wszyscy, tragiczna historia, którą wszyscy pamiętamy.
historia, tak.
Ja
Pamiętamy.
Mhm, oczywiście.
bardzo pamiętam jako alergolog, prawda, na mnie to zrobiło ogromne wrażenie i dało mi to do myślenia, że takich pacjentów, którzy wiedzą, że są uczuleni na jad pszczoły, trzeba zabezpieczać, prawda?
Mhm.
Czyli ta...
Też trzeba być bardzo uważnym. Ja pamiętam z jednego z pierwszych obozów harcerskich, kiedy były, stały takie wielkie gary z sokiem i tylko chochlą się nalewało do kubeczka, ale akurat nie mieliśmy kubeczków, więc piliśmy bezpośrednio z chochli.
Mm.
I też gdzieś tam pszczoła delikatnie gdzieś się zapodziała.
Trzeba było uważać.
Wypiliśmy, znaczy ja konkretnie wypiłem, udało mi się ją wypluć, ale zatrzymała mi się tutaj na wardze i jak mnie urządliła, to byłem normalnie jak Michael Jordan.
No pewnie to też ma znaczenie, gdzie zo-, zostaniemy,
Tak.
Tak, do, dokładnie.
e, ugryzieni.
Ma ogromne znaczenie gdzie.
Ale ja bym tylko
Jak blisko, ja tylko chciałem tylko dopytać a propos...
Tak, tak.
U...
sprostowała, jeżeli można,
Mhm.
Prostujmy właśnie, bo
bo to jeżeli jakiś owad leci do naszego jedzenia czy picia, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach będzie to osa, a nie pszczoła.
Mm.
Pszczoły nie lecą do kompotu, nie lecą tak do owoców, tak, czy do słodkich bułek.
Mm. Ale może się zdarzyć pewnie. Mhm.
No bardzo rzadko, tak?
Rzadko. Mhm.
chyba pani Magdaleno słuszna uwaga, to chyba była osa wtedy.
A, to ciekawe. Mhm. Osa, no. <laughs>
To chyba była osa wtedy.
Może i była, może była osa.
A, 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 więc bardzo przepraszam wszystkie pszczoły. E, z, z, absolutnie do pszczół nic nie mamy. Co więcej, robią niesamowitą pracę dla nas.
Mhm.
To już Einstein mówił, że gdyby pszczoły wyginęły, to właściwie my także nie mielibyśmy żadnych szans, my jako ludzie, na przeżycie i to byłaby tylko i wyłącznie kwestia czasu. Jak blisko um, nie powinniśmy podchodzić, jeżeli chodzi o ule?
To znaczy tak, jeżeli jest pogodny dzień, tak jak dzisiaj, pszczoły są zajęte swoją pracą, one nawet nie zwrócą na nas uwagi.
Naprawdę możemy podejść aż do ula, tak bliziutko?
Można podejść blisko do ula.
Od boku, od tyłu, czy nawet od frontu?
Z, za godzinę na Służewcu mam grupę dzieci, która będzie podchodziła w strojach do uli, także tutaj nie ma żadnego problemu, tak?
Ale w strojach, czy jednak po coś te stroje są?
Będą zabezpieczone. Tak, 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 stroje są oczywiście.
Oczywiście. No w razie czego. Mhm.
Natomiast tak jak wczoraj wieczorem wyjmowałam pszczoły z ula, no to ledwie uchyliłam daszek i one natychmiast były poddenerwowane, bo ta pogoda nie była taka, jak jest dzisiaj, tak?
Aha, czyli nie słoneczna, tak? Ona była wtedy pochmurna, chłodniejsza, to to jest tak trochę podburza.
No, była pochmurna, tak, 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 tak. To je podburza, one znacznie wcześniej czują że zbliżającą się burzę niż my.
Hmm.
No, pszczół, pszczoły tak jak ludzie, to co powiedzieliśmy, są różne. Pszczół też mamy różne gatunki. Mamy pszczoły w Polsce te bardziej rodzime, czarne, które są bardziej agresywne i będą dalej od pasieki broniły swojego gniazda.
Mhm.
No i mamy pszczoły teraz hodowane takie bardziej łagodne, które ten instynkt mają zdecydowanie mniejszy obrony. Natomiast
Nie, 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 tak, niesamowite
Fascynujące w ogóle o, o, obserwowanie.
co zrobić po użądleniu?
może. Tak, to, tak powiedzmy
Co zrobić? To tak szybciutko na koniec.
Szybciutko.
koniecznie. Mhm.
Pszczoła ma żądło zakończone haczykami, osa ma gładkie, szerszeń ma gładkie, więc pierwsze co musimy usunąć żądło. Nie łapiemy go pensetką, najlepiej kartą, dowodem, drugą stroną noża, po prostu je zdrapu-, wydrapujemy ze skóry.
A, tak, tak jakby, mhm, mhm, rozumiem.
Mm.
Usuwamy, tak, bo w momencie, kiedy je ściskamy, to, to, to większą dawkę jadu przyjmiemy.
Mhm. Wyciskamy jakby. Mhm. Mm.
Dlatego nie pensetki. No i przy jadzie pszczół stosujemy okład z sody oczyszczonej, bo odczyn jadu jest kwaśny, dlatego stosujemy sodę, nie tak jak przy osach, że stosujemy ocet, tak?
Mhm. Mhm. Tu jest to
Mhm, czyli...
Tutaj jest ta różnica.
kluczowe, żeby wiedzieć, czy to jest osa, czy pszczoła. To jest ten pierwszy moment, który
Tak.
Mhm.
musimy tutaj zweryfikować.
No ale jak masz żądło, to wiadomo, że to była pszczoła. To jest jasna sprawa.
No tak, no tak, no tak.
No bo osa to czegoś takiego absolutnie nie zostawia. Czyli y, soda oczyszczona, woda, y, okład.
Tak.
Też chciałem zerknąć, jak to wygląda.
Gdzie ta
O,
No, no.
królowa jest?
no właśnie, ja szukam królowej, ale my będziemy szukać
Tak chciałam ją zobaczyć. Jest gdzieś?
Jest oznaczone, zaraz pewnie znajdziemy.
królowej. A w jaki sposób? A to, a to białe, co tutaj się dzieje, to jest co?
Nie, to ona coś, coś tak, jakąś
To jest jakaś chusteczka, tak? Czy coś tam?
A.
A, myśleliśmy, że może tak oznaczyła pani królową.
niesie.
Z jakimś białym szaliczkiem.
Nie, o tutaj jest królowa.
Jest?
Gdzie, gdzie?
Jest? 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 Wow! O nie, to musimy...
O, o możemy obrócić tak rzeczywiście.
Ona faktycznie jest tak
No to
Ma
oznaczona.
obróćmy.
numerek jakiś, tak?
Ma numerek, tak.
Tak?
A.
Spróbujemy to pokazać.
<laughs>
A jej to nie ciąży? Ten num...
Nie, jak, bo to jest
Mm, tu jest, o,
Nie, już się przyzwyczaiła.
królowa.
tutaj, tu pokazuję.
Jej korona nie ciąży.
Widzą Państwo z numerem dziewięćdziesiąt dwa. Numer królewski.
Ojej.
Pozdrawiamy królową.
Okej.
E, dziękujemy serdecznie za tę ważną
<laughs> Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
E, drodzy Państwo, zostańcie z nami, bo naprawdę jeszcze dużo przed nami e, dzisiaj. Więc do zobaczenia.
Tak jest.